No dobra, w kontakcie. Junior, daj kolki, bo mi zaschło. K***a, bez cukru? Siemano, tu Kimura na Siura. Dzisiaj sprawdzimy wiedzę warszawiaków na temat jiu-jitsu. Jest ze mną mój ochroniarz.
Sorry, sorry, za blisko.
I ruszamy w miasto.
Akcja.
To jeszcze jedną cukrówkę. Czy uważasz, że to, co jest na zdjęciu, jest męski sportem?
No mężczyźni walczą, no, no to jak, to nie jest męski?
Jak jest kobieta, to nie jest męski, ale jak masz dwóch facetów, to jest bardzo męski. Chciałbyś ze mną tak, wiesz, powalczyć?
No, sto procent.
Jest męski, tak?
Tak.
Czyli jiu-jitsu jest męskie.
Ja uważam, że bycie w mężczyzną w parterze jest mega męskie, więc, więc zgadzam się.
Czyli spoconi, spoceni mężczyzn, mężczyźni, którzy się kulają na macie, cię kręcą.
Im bardziej spoceni, tym lepiej.
A niespotykana sytuacja, spotkaliśmy mistrza Mińska Mazowieckiego w jiu-jitsu i spotkaliśmy mistrza Mińska z Białorusi w boksie.
Wadzim.
Siemanko, siemanko, Kimura na Siura, odpowiedź na dwa pytania?
Dziękuję, nie mam czasu.
Na pewno?
Na pewno, nie, dzięki.
Proszę, proszę! Jesteśmy właśnie pod naszym zaprzyjaźnionym klubem Sogo. Niestety nie wiemy, o której mają wieczorne sparingi B J J, dlatego młodego wyślemy, żeby sprawdził grafik. Czy znasz zespół muzyczny De La Riva?
E, absolutnie nie.
Czy wiesz coś trochę o jiu-jitsu?
Coś się coś kojarzę.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
O kurde. Trenujecie coś?
Nie, my sportu zajawkowo.
Zajaw zajawkowo.
Oczywiście zajawkowo.
Czyli M D M A, M M A.
O, M D M A?
Ćwiczyliśmy czasami na bani z Piotrkiem wrestling na, tak. na podwórku, ale tak to, to niezbyt.
Akademia Sportu Wilanów?
Dokładnie tak.
Wow!
Stary, jedyne co mam wspólnego ze sportami walki, to jak oddzielałem ziomka pod niuansem. Myślisz, że dlaczego on ma taki krzywy nos?
Czyli, czyli... Ale trenowałeś K S W, czy nie?
Nie, kickboxing trenowałem.
Kick, kickboxing, czyli tylko głównie stójka, tak?
Parterowcem bardziej jestem.
Ja stary trenuję jako jedyny, ja trenuję jiu-jitsu.
Jiu-jitsu? W jakim klubie?
Stary Carrefour Express.
To wymień mi jakieś trzy poddania w jiu-jitsu.
Nie wiem, taekwondo, kurwa.
No na pewno flany stary, to jest jedna. Walenie leja to jest druga. No i wydaje mi się, że walenie jakieś tam dwusety na czas to jest.
Mordo, kimurka, ballacha.
Ale co, Kimura na co?
Na nóżkę.
Na nóż? Kim...
A ja?
A nie na siura?
Nie, nie, nie. Na skaszko bokowy tak zwany. Koleżka by nie wyszedł przez trzy dni kurwa z tego.
Ulubione duszenie.
Duszenie ulubione? O kurwa. Nie lubię kurwa na, na, jak laska leży kurwa i tak na mnie wiesz nagle.
Ale mi, mi w jiu-jitsu chodziło mordo kurwa. O plata na fiflaka słyszałeś?
Jeszcze się chyba nie zdarzyło.
Dobra, a gilotyna na kapucyna?
Tak, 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 to kojarzę, Janek często mówił.
Janek?
Ja na misjona- misjonarza znam.
Ale jak to jest? Jak zawsze dziewczyna mnie oleje, to ja wtedy wiem, co chciałbym powiedzieć.
Wiesz co, tak się czasem dzieje w głowie. Ja mam na przykład tak zawsze, jak schodzę z maty po pierwszej walce przegranej, nie?
Co byś zrobiła, jakbyś miała chłopaka, który jest e, chory na homoplatę?
Co to jest?
No choroba, no.
Jak się objawia?
No, wygina się ręka dziwnie.
Że tak? Tak?
Tak, o. A ty byś, nie wiem, coś zrobiła, jakbyś miała chłopaka, który jest chory właśnie na homoplatę?
A to nie istnieje.
Homoplata?
Idziesz z chłopem przez miasto, nie? On ci tak. Siema.
No ale on jest chory.
No śmiałabym się.
Natural?
No nie, siedemnaście lat treningu zawodowo już.
Czyli coś tam jakieś...
No tak.
Bijesz teścia, że tak powiem.
No teścia, teścia.
Masz dziewczynę?
Mam.
Co ona na to?
Nie ma z tym problemu.
A co byś zrobiła, jakbyś się dowiedziała, że twój chłopak e, bije teścia?
Nie. Nie.
No ale jakby ten teść był taki trochę nieznośny i wkurzał. Fajnie, dzięki za fajny wywiad, pozdrawiamy, dla ciebie jest nagroda tutaj od naszego ochroniarza.
Jezus Maria, ja się czuję zaszczycony. Jezus Maria, pierdolę, mordy.
Dziękujemy za wywiadzik, pozdrawiamy Kimura na siłę, lecimy dalej. Peace yo.